dwudziestego pierwszego lutego uroczyście obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Przewodnika Turystycznego. Z tej okazji Zarząd Koła Przewodników Sudeckich w Kłodzku zorganizował spacery turystyczne w wybranych miejscowościach ziemi kłodzkiej: Kłodzku, Bystrzycy Kłodzkiej, Nowej Rudzie, Polanicy Zdroju, Lądku Zdroju, Kudowie Zdroju oraz Wambierzycach. Spacery kierowane były do lokalnych mieszkańców oraz turystów.
Jako że mamy weekend, niedzielę, są ferie oczywiście, liczymy na to właśnie, że tutaj przyjadą nie tylko rdzenni mieszkańcy okolic ziemi kłodzkiej, ale również i turyści, dlatego zorganizowaliśmy tutaj właśnie taką, można powiedzieć, szeroką akcję, e, mającą na celu zaprezentowania, zareklamowania naszej małej ojczyzny, no i tych miejscowości, po których oprowadzamy właśnie tutaj turystów. Chcielibyśmy współpracować z naszymi lokalnymi władzami. Tutaj gmina Radków jak najbardziej jest dla nas przychylna. Oczywiście jesteśmy blisko sercu tutaj z Radkowem, dlatego że są oczywiście piękne góry stołowe, nie tylko, pamiętajmy, góry stołowe, ale inne tereny, które tutaj się znajdują na terenie gminy Radków i chcielibyśmy właśnie zareklamować, pokazać turystom, że jest co tutaj zobaczyć, a nie tylko tutaj jedną miejscowość czy dwie, jak na przykład Radków i, i Wambierzyce, ale te trasy, które tutaj gmina przygotowuje dla turystów, są naprawdę warte uwagi i coraz więcej atrakcji tutaj się znajduje. Myślę, że warto, warto tutaj właśnie odkrywać, zdradzać te tajemnice naszej małej ojczyzny, jakim jest właśnie gmina Radków.
Zachęciliśmy mieszkańców okolicznych terenów do, do przypomnienia dla mieszkańców, chociażby Wambierzyc, jak i również dla gości, których tutaj przybywa, widać, takie krótkie zapoznanie z tym, z tym miejscem szczególnym. Na ziemi kłodzkiej mamy wiele atrakcji, ale są też miejsca, które my określamy jako miejsca szczególne, czy chociażby ta wspaniała bazylika. To jest, można powiedzieć, że osiemset lat zamknięte w, w, tutaj w murach, jak i również piękna tradycja związana z kultem maryjnym. Także postaramy się tutaj co niektórym przypomnieć, jak i również zachęcić, żeby innym to przekazali. Mam nadzieję, że te osoby, które tutaj są, to będą dobrymi ambasadorami. Po powrocie do domu zachęcą, że jest taki ciekawy zakątek w naszym kraju, jak ziemia kłodzka.
Jesteśmy tutaj na nartach i w związku z tym odwiedziliśmy tylko to, to miejsce, bo, bo to jest interesujące miejsce. No i tym sposobem trafiliśmy na godzinę dwunastą, gdzie właśnie odbywa się ta fajna taka impreza. Nigdy nie jesteśmy w stanie samodzielnie tyle informacji zdobyć.
Jesteśmy właściwie z okolic, ale przyjechałam, żeby dzieci troszeczkę usłyszały takiej historii nie od mamy, tylko od profesjonalnego właśnie przewodnika.
A dzieciaczki, wam jak się podoba tutaj dzisiaj? Fajnie przewodnicy opowiadają?
Ciekawe i myślę, że przez to mogę mieć więcej wiedzy.
Koleżanka z internetu się dowiedziała, przyjechali, jesteśmy w sanatorium w Lądku Zdroju i dlatego Tutaj przyjechaliśmy. Bardzo fajnie, tak, dużo można się dowiedzieć. No i materiałów dużo pomocniczych.
Często mówię, że ziemia kłodzka to jest ziemia trzech narodów i to też tym bardziej teraz w tej etapie integracji europejskiej również też warto tutaj podkreślić i przypomnieć o przynależności ziemi kłodzkiej na przestrzeni dziejów.
Koło Przewodników Sudeckich założone zostało w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku i skupia przewodników posiadających uprawnienia do prowadzenia wycieczek górskich na terenie całych Sudetów. Wszystkim przewodnikom z okazji ich święta składamy najlepsze życzenia.